Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie budować domek w The Sims cztery, ale do każdego piętra będę losować osobny budżet. Jak wiecie, ja zazwyczaj buduję dwa piętra, ewentualnie jedno, ale w tym właśnie odcinku wybudujemy sobie maksymalną ilość pięter, czyli będą to cztery piętra. Dlatego postanowiłam, że wybiorę sobie dzisiaj w tym odcinku jakąś taką trochę mniejszą parcelę. To jest akurat parcela dwadzieścia na dwadzieścia. I właśnie jak widzicie, znajdujemy się w Brindleton Bay, czyli w tym dodatku z psów i kotów. Dalej nie wiem, jak się czyta tę nazwę. Tutaj właśnie wybudujemy sobie jakiś czteropiętrowy dom, który będzie dosyć chudy, wąski, ale wydaje mi się, że akurat do tej miejscowości będzie on naprawdę fajnie pasować, jeżeli go fajnie z zewnątrz obrobimy. Ja myślę, że na razie możemy sobie zacząć od właśnie wybudowania tych pięter, żeby jakiś kształt nadać temu domkowi, bo nie będziemy oczywiście piętra budować, jeżeli ja wylosuję dopiero budżet, bo wtedy będę widziała, że na przykład mam trzy tysiące, to zbudujemy sobie mniejsze piętro, a właśnie nie o to w tym challenge'u chodzi, tylko właśnie, żeby sobie jakieś wyzwanie tutaj rzucić w tym budowaniu. A w ogóle, jeżeli Wam się podobają moje odcinki, to zostawiajcie koniecznie pod nim lajka i suba na tym kanale, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Te budynki wokół są takimi budynkami, które są albo z cegiełki, albo są właśnie z takich paneli zrobione. Tam jest na przykład jakaś fabryka, więc no nie wiem, ja się postaram te wszystkie tutaj rzeczy zawrzeć w moim domu, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Jakby chyba zbuduję coś bardziej ceglanego i do tego dołożymy sobie jakieś deski takie bardzo ciemne, drewniane. Dobra, na razie tak wygląda ten dom. Chciałam tutaj jeszcze z przodu zrobić komin, ale no to nie będzie dobrze <laughs> wyglądać, bo właśnie ten komin będzie się stykać wysokościami z każdą tutaj ścianą na górze. Dlatego no zrezygnowałam z tego pomysłu i tutaj, jak widzicie, powstały takie piętra. Na samej górze jest takie dosyć małe to piętro, ale wydaje mi się, że będzie wystarczające, znaczy mam nadzieję, bo jak mi się tu wylosuje jakieś pięćdziesiąt tysięcy, no, a dobra, pięćdziesiąt tysięcy to akurat za dużo, chyba nie ustawię nawet tyle, no to będzie lipa, jak po prostu duża, duży fundusz nam się ustawi, ale im wyżej to chyba powinno być im mniejsze pokoje, nie? Tutaj jak widzicie jest kolejne piętro, które tak w sumie bardziej przypomina kształtem to, które jest na górze, ale jeszcze tutaj na dole mamy piętro, które jest dosyć duże. Dosyć duże jest piętro, tutaj właśnie jak widzicie te schody poprowadziłam tak właśnie na to drugie piętro jakby od razu, bo właśnie na tym drugim piętrze bym chciała zrobić e, taką bardziej część mieszkalną, tak mieszkalną można to nazwać, a na dole tutaj pomyślałam, że fajnie by było zrobić garaż na samym dole, znaczy oczywiście jeżeli mi fundusze pozwolą, to tutaj gdzieś zrobimy sobie garaż i można powiedzieć, że to będzie taka ala piwnica, chociaż no nie wiem, jeszcze na pewno będę chciała właśnie z tej góry zrobić schody na dół i tutaj zrobić na przykład jakiś taki ogródeczek mały. No nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie, mam nadzieję, że fajnie wyjdzie, ale musimy na razie jeszcze się zająć tutaj dachem. Tutaj jeszcze postanowiłam, że w tej części zrobię balkon, bo akurat jest taka jedna wystająca, wystająca część, więc akurat można by w sumie jeden balkon tutaj gdzieś wcisnąć, a na te pozostałe tutaj rzeczy, no to od razu dach tutaj zastosuję. Dobra, tak to wygląda. Wydaje mi się, że całkiem ciekawie, jakby nie miałam tutaj większego problemu ze zrobieniem tego dachu. <laughs> Także dobra, ten dach, jestem w miarę zadowolona z tego dachu. Mogło być lepiej, ale mogło być też gorzej. Tutaj jeszcze zrobiłam w tej części taki dach, który będzie taką, takim dachem właśnie, za, znaczy miejscem, które będzie zadaszone. Tutaj będzie tarasik. Tutaj będę chciała zrobić garaż, ale jeszcze zobaczymy, czy właśnie fundusze mi na to pozwolą. I tutaj już sobie te wszystkie płotki i w ogóle te części, które będą na balkonie, będę sobie dodawać już z tego budżetu, który mi się wylosuje na dane piętro właśnie. Czyli tutaj na przykład jak będę chciała dać kolumny, to ja sobie poczekam, aż wylosuję właśnie te pieniążki. No i wydaje mi się, że Że z oknami i w sumie ze ścianami zrobimy dokładnie to samo, że nie będę teraz dodawać takich, wiecie, jakichś okien, tylko poczekam sobie, aż ten budżet mi się wylosuje, bo może mi nie starczyć po prostu na okna i to będzie w sumie zabawne. W takim razie wydaje mi się, że w końcu możemy przejść tutaj do wylosowania pierwszego budżetu i to będzie budżet na to najniższe piętro, czyli tak naprawdę ten garaż i nie wiem, co tu jeszcze będę chciała zrobić, ale właśnie o tym się przekonamy dopiero, jak będę wiedziała, ile mam pieniędzy na to. Jak widzicie, w tym generatorze już ustawiłam, jakie będę chciała mieć tutaj minimalne i maksymalne kwoty, czyli dałam na minimalną trzy tysiące i na maksymalną trzydzieści tysięcy. Wydaje mi się, że to będzie wystarczające, a teraz wygenerujmy sobie właśnie nasz budżet na to pierwsze piętro i będzie to trzynaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt simoleonów. Wydaje mi się, że to jest wystarczający budżet, ale może jednak się okazać, że mi trochę zabraknie, ale wydaje mi się, że jest spoko, jest spoko. Dobra, ustawiłam nam już tutaj tą kwotę i usunęłam też przy okazji schody, bo będę chciała te schody jednak zmienić, bo tylko je ustawiłam tak poglądowo, żeby zobaczyć, czy to akurat pasuje w tym miejscu. No i moim zdaniem pasuje. Także te schody już sobie przyporządkujemy właśnie do tego pierwszego piętra, w sensie no tego bardziej parteru tutaj niż pierwszego piętra. Ja bym konkretnie użyła tych schodów z wilkołaków, bo wydaje mi się, że tutaj będą tak śmiesznie pasować, bo one są takie metalowe i no wydaje mi się, że będą pasować ogólnie do tego, co chcę tutaj stworzyć. Musimy jeszcze mieć na uwadze to, że ja muszę w środku stworzyć jakby pomieszczenia, czyli może zaczniemy sobie na samym początku od oświetlenia w ogóle tej przestrzeni i jeszcze muszę te schody wepchać do środka, jakieś dodatkowe. Także dobra, na razie zajmijmy się tym garażem. Może ten garaż sobie nawet pociągniemy tak na całą stronę tutaj, tak do samego końca, chociaż nie wiem, czy tu mi się w ogóle auto zmieści, ale no, mam nadzieję, że mi się zmieści. W ogóle z debuga sobie wezmę to auto, będzie chyba najprościej, bo tam są ładniejsze i są za darmo. <laughs> Ej, no idealnie tutaj się w sumie to auto zmieściło. Akurat wybrałam takiego pick-upa, to się nazywa pick-up, chyba tak, takie amerykańskie auto, wiecie, tutaj jakaś przyczepka. Do tego muszę z jednej i z drugiej strony dodać sobie bramę i ta brama jest dosyć droga, więc się zastanawiam, czy jej w ogóle użyć, bo z drugiej strony <laughs> moglibyśmy użyć właśnie z podstawki z debuga. Dobra, wiecie co, to chyba ten budżet, który nam się wylosował, będzie faktycznie za mały. Dobra, bierzemy z debuga jednak. Także tutaj ustawiłam sobie to z jednej i z drugiej strony i teraz możemy w sumie przejść do może malowania i dodawania tutaj okien. Ja bym tutaj spróbowała dodać jakąś cegiełkę właśnie w tej dolnej części. Ona nie jest jakaś taka za droga, cztery simoleony na praktycznie kratkę, więc myślę, że tutaj by spoko ona wyglądała, tylko nie wiem, czy właśnie w tej tylko jedynej części, gdzie jest ten garaż, czy może jeszcze jakoś tak dodatkowa, dodatkową część też tak pomalować, na przykład tą, a to na przykład nałożyć sobie panele już na tą część. Wiecie, muszę jeszcze myśleć o tym, żeby na górze też dać te same rzeczy, żeby to się jakoś tak w miarę łączyło. Tu akurat wybrałam sobie panele z Rancza i wydaje mi się, że one tutaj w tym miejscu będą genialnie pasować. Znaczy genialnie, no nawet całkiem ładnie. Myślę, że będę chciała tutaj też z industrialnego loftu wybrać sobie parę rzeczy i właśnie to będą rzeczy, które będą rzeczami typu okna, drzwi i te sprawy, bo do tego budynku będą one nawet całkiem fajnie pasować. No dobra, to tylko jedne drzwi w takim razie <laughs> będą tutaj pasować. Dobra, może z tej strony okna chociaż się zmieszczą. Mam pomysł, żeby tutaj w sumie Może zrobić jakąś taką kwiaciarnię, jakiś taki sklep, chociaż wiem, że to jest niekoniecznie możliwe w Simsach. To chyba jest tylko możliwe z modami, żeby zrobić właśnie w swoim domu jakiś sklep, ale w sumie moglibyśmy spróbować, dlaczego by nie, że właśnie tutaj zrobimy sobie wejście do tego sklepu, będzie wejście do sklepu, tutaj będzie sklep, do tego sklepu będzie można wejść właśnie z tej strony, a tutaj jeszcze sobie umieścimy schody. No i tutaj właśnie będzie też ten garaż, będzie wejście do garażu i tak myślę, że można by jeszcze tutaj spróbować zmieścić pralnię, chociaż nie wiem, czy będziemy stać na tą pralnię, ale to zrobimy sobie w taki sposób i teraz możemy już postawić chyba tutaj jakieś schody. Najlepiej by było, gdyby te schody gdzieś tutaj się nam tak fajnie zmieściły. Oj, dlaczego one są takie drogie? Nie, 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 siedemset dwadzieścia osiem, nie, nie, nie będziemy tyle płacić. No tak czy siak, jakoś drogo zapłaciłam. sześćset simolonów za schody. Czy wy totalnie oszaleliście? Dobra, jednak schody przenosimy w to miejsce. Wydaje mi się, że to będzie lepsze miejsce, tylko ja sobie bardziej właśnie jeszcze w tą stronę to pociągnę. No i schody tak naprawdę mamy już. Yeah, progres. Skoro tutaj ma być kwiaciarnia, to postanowiłam, że na pewno przed domem muszą się pojawić kwiaty. Tutaj zrobiłam właśnie wejście do tej kwiaciarni. Może jeszcze nawet bym je tak przesunęła w tę stronę, bo tak dziwnie, jak tutaj będzie balkon za chwilę, a tutaj tak będą drzwi. Nie wiem, dobra, moje myślenie jest trochę dziwne, ale tutaj też wyłożyłam taką cegiełkę. Ona jest akurat z Rancza, ale wydaje mi się, że tutaj będzie właśnie kolorystycznie pasować do tej drogi, która jest w tym miejscu. Tak się zastanawiam, jak tym autem wyjechać na tą drogę. Chyba musi tutaj zakręcić i wyjechać tędy. Dobra, zostało nam jeszcze dziewięć tysięcy sześćset simoleonów ponad. Także no, czy to jest dużo, czy to jest mało? Moim zdaniem mało, <laughs> ale no jeszcze zobaczymy. Tutaj na pewno w tej części ogródkowej chciałabym zrobić jakieś dodatkowe miejsce, żeby tutaj, wiecie, tutaj klienci sobie przychodzą kupić kwiatki, no to tak dziwnie, żeby to nie było odgrodzone. Więc fajnie by było to jakoś żywopłotem odgrodzić, ale że mi szkoda pieniędzy, szkoda mi simoleonów, to my po prostu weźmiemy sobie z debuga ten żywopłot. A muszę jeszcze pamiętać, żeby tutaj kolumny dać, bo zapomniałam trochę o tym. <laughs> A tutaj sobie tak dach wisi po prostu, nie? Dobra, nie wiem, czy do końca mi się podoba ten żywopłot, jak on stoi, ale niech na razie tak zostanie. Dobra, dajmy te kolumny, bo ja o tym zaraz zapomnę. Dobra, skoro jest tutaj ogólnie kwiaciarnia, to na pewno wypadałoby, żeby tutaj gdzieś w tej części ogródkowej powstało miejsce, gdzie można te rośliny hodować. No szklarnia akurat mi się zbytnio nie zmieści, dlatego proponuję dodać po prostu zwykłe donice. Chociaż one są trochę drogie, więc zastanawiam się nad grządką. No ale dobra, dajmy już te donice. Tutaj się na pewno dwie zmieszczą. Jeżeli te kwiatki przesunę, to jeszcze kolejne się zmieszczą i nie będą mi wchodzić tutaj w paradę, mam nadzieję. Także tutaj właśnie będą hodowane kwiatki. Tutaj zaraz, zaraz sobie postawimy jakiś pewnie stół z grillem. I jeszcze na górze mamy balkon, więc jeżeli będę miała fundusze właśnie w tym, w tej części górnej, to właśnie na tym balkonie też sobie takie posadzę roślinki. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o podwórko. Teraz możemy w końcu przejść do tego środka, bo tutaj trochę więcej prawdopodobnie funduszy mi pójdzie, szczególnie na tą część, gdzie jest ta kwiaciarnia. Na razie tutaj dałam betonową podłogę i pomalowałam ściany na biało i mi się wydaje, że w pierwszej kolejności możemy się zająć właśnie tą kwiaciarnią, żeby ją jakoś tak doprowadzić do względnego stanu sprzedawania tutaj rzeczy. I właśnie chciałabym, żeby to też było mniej więcej w takim samym stylu zachowane, co jest cały dom zachowany, czyli jakieś tutaj właśnie zniszczone drewno, jakaś cegiełka, jakieś takie elementy właśnie zniszczone bardziej. No i chyba najdroższą tutaj rzeczą, tak mi się przynajmniej wydaje, to będzie kupienie kasy. A nie, w sumie pięćdziesiąt simolonów tylko kosztuje. To czemu ja się tak przejmuję?
Dobra, tutaj zrobimy sobie ladę. Tutaj, ben, tutaj przestawiłam te drzwi, a w tej części będę chciała zrobić jakieś miejsce właśnie na roślinki. Najlepiej to by było, jakby była, wiecie, taka cała ścianka z roślinkami. Uuu, to by było, to by się nadawało troszeczkę. Z życia eko takie coś, tylko że fajnie jakby to było większe, bo tak jak sto pięćdziesiąt simolonów, sto sześćdziesiąt będę wydawać na takie trzy, no to trochę szkoda mi kasy. <laughs> I powiem Wam, że te kwitnące wnętrza tutaj będą idealnie się sprawdzać. Tutaj dodałam jakieś takie szafeczki, właśnie nawet z tej samej kolekcji. Tutaj zawieszę kolejne roślinki, tylko że te roślinki są trochę drogie, bo jak widzicie, to na przykład kosztuje dwieście pięćdziesiąt simoleonów. Dobra, tak ostatecznie wygląda właśnie ta przestrzeń. Tutaj jeszcze dodałam takie miejsce na czasopisma, nie wiem, albo na kartki urodzinowe, właśnie w kwiaciarniach raczej są takie rzeczy, przynajmniej u mnie w mieście. Tutaj dodałam kolejne roślinki, nawet znalazło się miejsce na żabę. Nie wiem, no wiecie, natura, te sprawy i w ogóle. No i w tej części, na tych oknach nie mogło zabraknąć właśnie tych zasłon, właśnie stworzonych z liści. Tutaj jeszcze dałam takie lampy, także wydaje mi się, że całkiem spoko to wygląda. Tutaj jeszcze przed tym dałam takiego neona, że to nie wiem, tu jest napis kwiaciarnia, a tutaj jakiś szyld. Także wydaje mi się, że całkiem spoko. Zostało nam dwa tysiące dwieście cztery simoleony i tutaj w tej części, jak widzicie, już zaczęłam robić takie bardziej miejsce do tworzenia tych roślin. Tutaj akurat jest taka półeczka z kwitnących wnętrz i ona właśnie tutaj są jakieś kalosze, <laughs> jakieś skrzynki, jakieś kolejne roślinki. O, tutaj na przykład jest jeszcze taka szafka z życia eko. Tutaj jest jakaś drabina, jakieś są miski, jakieś rzeczy takie, no chyba będzie pasować. Na te półeczki dodałam przyrządy do właśnie pielęgnacji ogródka, a tutaj jeszcze dodałam skrzynki i zostało nam tysiąc dwieście dziewięć simoleonów. Tutaj jeszcze dałam jakąś dynię i jakiś domek dla ptaków, ale ja to usunę i za te pieniądze kupię jakiś stolik, żeby można było tutaj sobie usiąść. To weźmiemy sobie, wiecie co, taki po prostu jeden mały i do tego jakieś plastikowe krzesło, akurat nie wiem, może w kolorze czarnym, bo mało tych funduszy nam trochę zostało, a ja jeszcze przypomnę, przypominam Wam, że jeszcze chciałam tutaj zrobić pralnię, no to chyba nie wyjdzie niestety. Ile ta pralka kosztuje? No pięćset. pięćset pralka i pięćset suszarka, tak? pięćset dwadzieścia pięć suszarka, no to co ja mam sprzedać, żeby to kupić? Dobra, może jedną lampę sprzedam. O, to mnie stać. Dobra, to mamy jedną lampę w garażu, mniej, <laughs> ale przynajmniej stać nas właśnie na suszarkę, żeby tutaj kupić i będzie trochę ubogo, bo zostało mi cztery simoleony, no. Ale przynajmniej jest pralnia, nie? Już te cztery simoleony zostawię i nie będę nic tutaj kupować, bo za dużo rzeczy to ja też nie kupię. <laughs> Dlatego chyba zakończyliśmy właśnie dół tego domu, czyli pierwsze piętro i właśnie mamy tutaj kwiaciarnię i mamy też miejsce przed domem, za domem, ale też miejsce tutaj właśnie na tym, można powiedzieć, zadaszonym tarasie. No i co, możemy przejść w sumie do kolejnego pomieszczenia, do kolejnego piętra, które będzie właśnie tutaj i tutaj będę chciała zrobić raczej kuchnię, jadalnię, salon, takie rzeczy, może jakąś łazienkę, no i ten balkon dokończyć, także mam nadzieję, że fundusze nam na to pozwolą, a teraz przejdźmy do losowania. To jest piętro, na które naprawdę potrzebuję dużej ilości pieniędzy, przynajmniej żeby jakoś tak w miarę to dokończyć, dlatego proszę, żeby mi się duża jakaś kwota wylosowała, proszę, błagam. U, dobra, dwadzieścia cztery tysiące mamy ponad simoleonów do wykorzystania, więc wydaje mi się, że ej, wydaje mi się, że to akurat będzie fajne, bo można sobie Wykończyć tak w miarę dobrze kuchnię. Można sobie wykończyć tak w miarę dobrze łazienkę jakimiś takimi droższymi przyrządami, więc okej, ja jestem na razie zadowolona. Już sobie tutaj ustawiłam te nasze fundusze i w pierwszej kolejności zacznę od pomalowania tego domu. Na właśnie takie same, można powiedzieć, kolory, które dałam już na dole, tylko właśnie to będzie w odpowiednich miejscach, jak widzicie, tak mniej więcej. Tak samo to zrobimy, no może tutaj już polecę właśnie z drewnem bardziej. Do tego dołożyłam tutaj płyty chodnikowe i właśnie płot na ten balkon, ale też na tą część, gdzie jest wejście do tego domu. Dobra, potrzebujemy w takim razie w tym momencie drzwi jako drzwi wejściowych właśnie do tego domu i drzwi wyjściowych na balkon. Tutaj akurat jakoś tak zbytnio nie musimy się ograniczać, ale wpadłam na pomysł, żeby użyć takiego czegoś, tylko że czy to będzie tak, no właśnie, to nie będzie tak jakoś tak w miarę pasować, bo to są takie drzwi, jak widzicie, z wilkołaków, które są takie zniszczone, ale będą tutaj naprawdę fajnie pasować i w tej części, gdzie jest właśnie ten balkon, też bym chciała ich użyć. No dobra, na tym balkonie to tak nic się zbytnio nie zmieści, bo trochę mały jest, a no ale dobra, <laughs> trudno. Dałam tutaj też światło i jeszcze musimy tutaj dodać kolejne okna i te okna to ja sobie właśnie wezmę te o. A może najpierw rozdzielę pomieszczenia, a potem dam okna, no to chyba lepszy pomysł. A jeszcze musimy tutaj schody dać w ogóle na górę. Utworzyłam też pomieszczenia i dodałam obramowania tych schodów, dodałam też drzwi, łuki, no i tak naprawdę pięć tysięcy nagle zniknęło, no ale dobra. Właśnie nie wiem, od którego pomieszczenia zacząć. Wydaje mi się, że zaczniemy sobie od kuchni i tą kuchnię planuję zrobić w tym miejscu. Taką właśnie po eleczce tutaj może jakąś wyspę kuchenną sobie postawię, a w tej części będę chciała dać stół jadalniany. Zastanawiałam się, czy by tutaj nie zrobić stołu jadalnianego, ale tutaj jest tak trochę mało miejsca, jak wybudowałam tą łazienkę, więc raczej po prostu w tym pomieszczeniu zrobimy sobie to. Do tego będę chciała użyć właśnie tych szafeczek z Rancza. Tutaj akurat nie musimy się jakoś finansowo ograniczać, chociaż na razie bym się jeszcze wstrzymała z takim dodawaniem drogich rzeczy, bo może zaraz się okazać, że mi nie starczy na jakieś tam pozostałe pomieszczenia, dlatego na razie się wstrzymajmy. W ogóle taka ciekawostka ode mnie, jakby nie wiem czemu, ale ja się wzoruję na takim czymś, co słyszałam kiedyś, że jeżeli się projektuje kuchnię, bo ja wiecie, kiedyś się interesowałam w ogóle budownictwem, architekturą i w ogóle tymi rzeczami i słyszałam właśnie takie coś, że najlepszym rozstawieniem kuchni to jest właśnie taka kuchnia, że jest lodówka, potem jest blat, na który można dać produkty, je umyć, po czym blat do przygotowania posiłku i jest kuchenka. To jest niby najlepsze rozwiązanie kuchni, czy ja się z tym zgadzam? Nie wiem, bo nie mam takiej kuchni, ale zdecydowanie mi nie pasuje ta kuchenka tutaj, <laughs> co ją dałam. No nie wiem, takie coś słyszałam i ja się tak mniej więcej do tego stosuję, jak projektuję kuchnię w Simsach, ale nie wiem, ile w tym prawdy jest. Nie wiem, czy nie będzie za dużo tych elementów takich właśnie wzorzystych, jak tutaj jeszcze cegiełkę dam, no chyba to za dużo troszeczkę będzie. Dlatego może jakieś jaśniejsze kafelki byśmy dali, albo w sumie może takie betonowe. To aż tak się w oczy nie rzuca, a i tak będzie w miarę podobne takie kolorystycznie to wszystko, więc chyba postawimy właśnie na taki beton, a te ściany po prostu na biało sobie pomaluję, żeby też za dużo tutaj kolorów nie było, ani no wiecie, żeby nie było po prostu za dużo wszystkiego. Zawiesiłam jeszcze taką brudną lampę, a bardziej jakąś taką zdartą. Właśnie na tą wyspę kuchenną dodałam stołki i w tej części zaraz postawię stół, ale jeszcze, bo na pewno chciałabym tutaj dodać kolejne dekoracje. Kolejne w sumie pierwsze dekoracje, bo jeszcze tutaj nic nie dałam, no ale właśnie chodzi mi o takie dekoracje kuchenne. No i musimy tutaj też pomyśleć o kwiatkach, bo przecież to jest kuchnia florysty, można powiedzieć, <laughs> dlatego tutaj na pewno muszą się jakieś kwiatki pojawić, tylko muszę znaleźć odpowiednie miejsce.
Dałam tutaj talerze, deskę do krojenia, miejsce na garnki, jakieś miejsce na odstawienie talerzy, cytrynki. Tutaj właśnie jest śmietnik też, nie zapomniałam tym razem. Tutaj jest właśnie wazon z kwiatami i właśnie jeszcze dodajmy tutaj stół i na pewno na tą ścianę będę chciała zawiesić jakiś obraz, ewentualnie lustro. Musiałam jeszcze jakoś oddzielić tą wyspę kuchenną od tej części jadalnianej, w sensie tak mniej więcej wizualnie, więc dodałam tutaj takie lamele, jakby nie mogło być domu bez lameli, prawda? <laughs> Dałam też czarne krzesła, taki ładny dywanik, nad ten właśnie stół jeszcze lampę. Jest też kwiatek w kącie, także wydaje mi się, że to właśnie to pomieszczenie jest już zakończone. Możemy przejść do kolejnego. Zostało tam ponad trzynaście tysięcy, więc póki co jeszcze bym przeszła do tego jeszcze droższego pomieszczenia, tak można powiedzieć, czyli do tego pomieszczenia, w którym będę chciała tutaj zrobić łazienkę, bo jakby wiadomo, rzeczy do łazienki są trochę droższe. Tutaj od razu może polecę z wanną z prysznicem, żeby to wszystko w jednym miejscu było. Tutaj dodam te same blaty, które były w kuchni i też w tam na dole. Wszystko w ciemnych kolorach postaram się zrobić. Jak widzicie, tą wannę też obramowanie zrobiłam w czarnym kolorze. Tutaj zlew będzie czarny i jeszcze toaletę dam, dam obok czarną. No i co, lecimy oczywiście z dekoracjami, bo tego tutaj brakuje. Te dekoracje zrobiłam w kolorze czarnym, dodałam też lustro i lampę nad, nad to lustro, żeby coś tutaj świeciło. A jeszcze w tej części akurat jest fajna ściana, żeby powiesić ręczniki, dlatego też w takich ciemniejszych kolorach to wybrałam i jeszcze dam dywan na podłogę i możemy w sumie przejść do salonu, a w ostateczności już na samym końcu yy, zrobimy tą część, która jest właśnie tutaj częścią wchodzącą do tego domu i przechodzącą na przykład na balkon. Wejściową w sumie częścią wchodzącą. Co to w ogóle za słowo jest? Tutaj w salonie to już na pewno będę chciała użyć cegiełki i to użyłam na tej, można powiedzieć, wewnętrznej ścianie. I właśnie na tej ścianie będę chciała dać telewizor, ale oprócz tego naprzeciwko kanapy. I te kanapy na pewno z industrialnego loftu będę chciała wziąć. A może z wiejskiej sielanki? Właśnie, bo może jakąś taką droższą. Jak ta z wiejskiej sielanki jest droższa, to może tą weźmiemy. Nie, jednak nie jest. Jest tańsza o trzydzieści pięć simoleonów. No dobra, no to los zdecydował. Dobra, bo się okazało, że ja tutaj za dużo pieniędzy nagle mam. <laughs> Jakimś cudem, okej. Dobra, to skoro mamy tyle pieniędzy, to moglibyśmy wydać na jakiś taki droższy telewizor, chociaż no dobra, to nie jest droższy telewizor, bo to jest ten sam, co ja zwykle kupuję, ale oprócz tego może jakąś konsolę do gier tutaj damy za osiemset simoleonów. Może jest tutaj też jakiś fan gier. Fajnie by było, gdyby te obrazy były w czarnej ramce, ale niestety nie ma tych obrazów, ale to jest taki fajny akcent, że tutaj właśnie ktoś mieszka, który lubi kwiatki, tak mi się wydaje przynajmniej. Dlatego tak wygląda ta przestrzeń, jeszcze dałam dywan, stolik. Na razie tą przestrzeń zostawię pod telewizorem w takim stanie, jakim ona jest, bo nie wiem, czy na dekorację mi starczy kasy. Dobra, kupiłam regał za tysiąc simoleonów i mi zostało tysiąc simoleonów. Jakoś tak mało nagle się <laughs> zrobiło tych pieniędzy, no ale dobra. A, czekajcie, bo ja jeszcze muszę zrobić w ogóle korytarz. Dobra, to ja może nie będę tak szaleć z tymi regałami. Albo w sumie ładny jest. No co mam zrobić? Ładny jest. Dobra, na razie w takim ubogim stanie to zostawię. Właśnie z tym regałem tutaj dałam fotel, dywan i jeszcze parę kwiatków. Zostawię to na razie w ten sposób, bo nie wiem, czy...
Znaczy nie wiem, czy ja tutaj jeszcze wrócę, bo chciałabym jednak do tego korytarza coś dodać, żeby coś tam było, a nie tylko ściany. Ściany, drzwi, schody i pozostałe inne rzeczy. Dlatego dobra, na pewno zasłona leci w to miejsce i chciałabym dodać jakiś stolik przy wejściu. Dobra, starałam się tutaj poupychać jak tylko mogłam te simoleono, ale zostało mi jedenaście i już tutaj nie mam miejsca po prostu, żeby żadne graffiti dać, bo tutaj dałam graffiti, tutaj za właśnie tą półką dałam graffiti. Jeszcze w tej części, która jest w sumie częścią niezagos- niezagospodarowaną, bo zapomniałam o tym balkonie, ale przynajmniej ma graffiti. A tak wygląda ten korytarz. Tutaj wcisnęłam półkę na książki, bo jakoś tak pusto było, dałam tutaj szafeczkę razem z lustrem, jakimś wazonem, właśnie tą zasłonę na okno powiesiłam i dodałam kwiatka. Także to by było właśnie na tyle z tego piętra. Lecimy teraz na górę. Tutaj się te piętra robią coraz mniejsze, ale wydaje mi się, że będą wystarczające właśnie, żeby zmieścić jakieś sypialnie, plus mam nadzieję, że jeszcze jedną łazienkę, ale zanim to, to sobie wylosujemy właśnie nasze fundusze. Dobra, poprosimy coś mniejszego niż te dwadzieścia cztery tysiące, bo te dwadzieścia cztery tysiące będą za dużą kwotą, żeby zmieścić do tego małego pomieszczenia, znaczy w sumie do tego małego piętra. Dobra, mamy dwadzieścia tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć simoleonów. No jest to dużo, wydaje mi się, że jest to dużo jak na sypialnię, ale do tej sypialni postaramy się, sypialni w sumie, bo nie wiem ile jeszcze tam wyjdzie tych sypialni, postaramy się po prostu poumieszczać tyle, ile się da rzeczy, <laughs> takich najdroższych. Dobra, standardowo zaczniemy sobie od ustawienia schodów, bo jeszcze mamy, przypominam, ostatnie piętro tutaj na górze. No i tu akurat tak się złożyło, że te schody są w mniej więcej fajnym <laughs> miejscu, że tutaj jakby są przy ścianie, a tutaj nie są przy ścianie, no ale dobra, no, fajnie, no fajnie wyszło, fajnie wyszło. Dobra, teraz lecimy z rozmieszczeniem pomieszczeń, bo ja bym tutaj naprawdę chciała jakieś pomieszczenia fajne zmieścić. <laughs> Wydaje mi się, że spoko będzie takie rozmieszczenie pomieszczeń, że zrobimy z tego dwie sypialnie, a w tej części zrobimy sobie dodatkową łazienkę, a tutaj będzie korytarz po prostu. Od razu dam sobie obramowania tutaj schodów i sobie pomalujemy to z zewnątrz, dodam okna, dodam drzwi i mam nadzieję, że będzie to fajnie wyglądać wszystko ze sobą. Ogólnie stylowo to mi się bardzo podoba ten dom. Ma taki charakterek, taki w sumie tej miejscowości, tam tak mam trochę wrażenie. Na razie dokończyłam tutaj korytarz, w którym dałam kanapę, kinkiety, roślinkę i miejsce na dyplomy właśnie na ścianie. I zostało nam ponad szesnaście tysięcy, prawie siedemnaście praktycznie. Także może przejdźmy w pierwszej kolejności właśnie też do zrobienia tej łazienki, bo tutaj no prawdopodobnie najdroższe elementy będą. Może tutaj zrobimy sobie tą łazienkę już w takich białych kolorach, no też ma takie elementy też czarne, tutaj podłogę też dałam szarą. W tym miejscu jest idealna wnęka, żeby dać prysznic, a tutaj sobie postawimy toaletę, a właśnie tutaj sobie postawimy jeszcze dwie umywalki. I tak właśnie ta łazienka wygląda. Jeszcze tylko dodam parę dekoracji właśnie z tych łazienkowych szpargałów. Tutaj jakieś mydło, jakieś miejsce na szczoteczki do zębów i tak wygląda właśnie ta łazienka i możemy przejść do pierwszej sypialni. Może zrobimy sobie na razie tą mniejszą. Tutaj myślę, że możemy zrobić jakieś miejsce, jakąś w sumie sypialnię dla dziecka czy coś takiego. Tutaj spodobało mi się ten, to łóżko, tak kolorystycznie, dlatego chyba go w tym pokoju użyjemy. Do tego jest jeszcze tutaj taka wnęka, którą myślę, że po prostu zagospodaruję w ten sposób, że dam tutaj biurko. Może trochę nie będzie tutaj światła, ale przynajmniej biurko się zmieści. Jakąś lampeczkę zaraz sobie tutaj damy. Tutaj jeszcze są akurat dwie kratki, żeby dać albo szafę, albo komodę.
No może w sumie tą szafę tutaj wstawimy też z licealnych lat właśnie. No i ten pokój też jest dosyć taki czarny, ale to nic. Zaraz tutaj jeszcze jakieś dekoracje pododajemy. Może jakiś żółty dywan na przykład? Tak, orze- tak orzeźwi trochę to pomieszczenie. Dobra, możemy też dać tutaj laptopa. Chociaż nie, bo mam zablokowany, zapomniałam to odblokować. Dobra, to trudno, to damy po prostu komputer za trzy tysiące. Myślę, że i tak za dużo pieniędzy mi zostało na to ostatnie pomieszczenie, więc tutaj będzie spoko dać jakąś droższy, droższą rzecz. Dobra, mam nadzieję, że to będzie funkcjonalne, bo jeszcze wstawiłam tutaj dwie rzeczy i to jest właśnie takie lustro plus jeszcze wieszak. Na ten wieszak też będę chciała powiesić jakieś ubrania. No wydaje mi się, że spoko ten pokój wygląda, nie będę już tutaj nic dodawać. Właśnie tutaj nie będzie roślin, tutaj ktoś robi protest, że on nie chce mieć roślin w pokoju. Tak po prostu nie ma tam miejsca na te rośliny, <laughs> nieważne. Tutaj mi się przypadkiem zakolorowała ściana na cegiełkę, ale no skoro już tak los zadecydował, to ja już sobie tą cegiełkę do tego pokoju wprowadzę. To pomieszczenie jest trochę większe, więc się zastanawiam nad dodaniem podwójnego łóżka, tylko że nie wiem jak, <laughs> nie wiem jak to dać, chyba że po prostu jeszcze te drzwi przesunę. O, to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Te drzwi przesunę, a tutaj właśnie wstawię łóżko. Okej, już rozmieściłam meble tak, jakbym chciała, żeby one właśnie stały. Zrobiłam mini garderobę w tym rogu. Do tego dołożyłam biurko, jakieś walizki. Tutaj to jest jakby zaznaczone, że to jest komoda, także całkiem spoko. Można by sobie jakieś rzeczy tutaj przechowywać. No i w tym miejscu właśnie będzie łóżko, pościel jest czarna i zostało nam ponad tysiąc simoleonów jeszcze do wykorzystania. Ja myślę, że te tysiąc simoleonów ja po prostu przeznaczę na jakieś dekoracje do tego pokoju. Jak widzicie, ten dywan praktycznie kosztował czterysta simoleonów, więc dosyć dużo. Dobra, tutaj dam te zasłonki, bo jakoś chciałam oddzielić jednak tą przestrzeń z biurkiem od tej właśnie części, gdzie jest to łóżko. A jeżeli bym tego nie powiesiła, to bym musiała milion obrazów dać w tamtej części, żeby to jakoś zakryć tą pustotę tej ściany. A tak to nie muszę. Także co, sztonks, no. Dobra, no niestety trochę tutaj poszalałam z tymi pieniędzmi w poprzednim pokoju, dlatego na ten pokój zostało troszeczkę mało, ale jeszcze tutaj dodałam obraz w tej części, na tym biurku nic nie ma. Zostało nam jedenaście simoleonów, te, więc myślę, że no już nic tutaj nie zdziałam nowego. Dobra, jednak dajmy jakieś graffiti. Dobra, tutaj damy graffiti takie kawowe, niech będzie. I przechodzimy do ostatniej części właśnie w tym domu. Ja bym chciała tutaj ogólnie jedną sypialnię zrobić, ale jeszcze zobaczymy, ile w ogóle będziemy mieć simoleonów, bo jak nam się wylosuje jakieś dwadzieścia tysięcy, to będzie ciężko tutaj zrobić po prostu jedną sypialnię. Ale dobra, wylosujmy sobie najpierw, bo nie wiem, ile tak naprawdę będę miała pieniędzy na to. I uwaga, do tego piętra będziemy mieć simoleonów dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dwa. To jest więcej niż na całe tam na dole. Dobra, no to niestety nie cieszy mnie to, <laughs> ale spróbujemy sobie te wszystkie simoleony wykorzystać. Jak to jest, że mi się do najmniejszego piętra wylosowało najwięcej pieniędzy? To jest moje życie właśnie, to jest właśnie moje życie, tak właśnie wygląda moje życie. Może ja tutaj dobuduję jednak jakiś balkon czy coś takiego, na tym balkonie jacuzzi postawimy, bo nie widzę tu lepszego rozwiązania. Dobra, ale na pewno będę chciała tutaj dać okna i te okna sobie damy tutaj, tutaj, może poszalejemy z tymi oknami, tam gdzie się da, to po prostu je dam. <laughs> Dobra, żeby może trochę kasy zużyć, to sobie jednak postawimy tą ścianę. Tutaj będzie korytarz i w tym korytarzu też coś drogiego mam nadzieję, że uda się dać. I tutaj będzie taka jedna większa sypialnia.
Właśnie w tym pomieszczeniu. Może jakąś droższą podłogę w sumie damy? A nie będzie widać, jak będzie jakaś inna. O, takie drewno w jodełkę. Dajmy sobie też jakieś droższe drzwi. O, te na przykład kosztują trzysta simoleonów, więc no, ktoś się tam skapnie. Wejście do tego pokoju zrobię sobie z tej strony, bo tak, ja bym chciała tutaj dać ogólnie w tej części łóżko i naprzeciwko tego łóżka po prostu powiesimy sobie telewizor, jakiś taki większy. Znaczy, wiecie, bo ja mogę tutaj przycheatować trochę i dać na przykład najdroższe łóżko, ale może o to nawet w tym challenge'u chodzi, żeby troszeczkę przycheatować, bo patrzcie, ja już mam dwanaście tysięcy praktycznie z głowy. Dajmy też najdroższy <laughs> telewizor, który będzie tutaj, to jakieś normalnie królowie mieszkają w tej części. Do tego zróbmy zasłony, które właśnie składają się z dwóch zasłon, żeby dwa razy stracić pieniądze. Pomalowałam też ściany, tutaj dodałam cegiełkę w tej części korytarza, a tutaj stwierdziłam, że nie będę dawać cegiełki, bo mi się będzie gryzło z tym łóżkiem. I dobra, teraz jeszcze potrzebujemy jakiejś szafy, więc myślę, że szafa to akurat będzie dobra w tym miejscu. No oczywiście wiecie, którą ja wybiorę, jakby to jest w sumie jedna z droższych, więc nie będzie tutaj problemu, a ja sobie tutaj dwie jeszcze postawię do tego. Do tego umieszczę tutaj jeden z droższych dywanów, oczywiście ja go sobie pomniejszę. Też będzie on w kolorze czarnym, tutaj jeszcze stolik się zmieści. Dobra, chyba na luzie jednak nam się uda to zrobić. Troszeczkę się wystraszyłam, że się nie uda, ale jednak chyba się uda. Z obrazami też będzie łatwo, bo te obrazy niektóre są naprawdę drogie, a tutaj akurat potrzebujemy nad tą część zawiesić jakiś obraz, to ja go sobie po prostu zmniejszę. I tutaj już mam praktycznie tysiąc dwieście kolejne zużyte. Dobra, ale trzeba coś tutaj dodać do tego pokoju, żeby on był ładny, a nie bogaty tylko. O, ja wiem, w tej części zrobimy sobie toaletkę, z tego luksusowego kitu sobie ją damy. Tutaj jeszcze wstawię to lustro. Ile ona kosztuje? O, tylko trzysta osiemdziesiąt. Myślałam, że ona jest droższa jakaś. Nie wiem, czy jakiś złoty akcent tu wprowadzić. Chyba nie, chyba mi się nie podoba ten złoty akcent. Nie wiem, czy to nie będzie blokować przejścia po, na drugą stronę łóżka. Jakby coś myślę, że będzie blokować. <laughs> Ale nie przejmuję się tym zbytnio. Wydaje mi się, że powinno być dobrze. Jeżeli ja to łóżko jeszcze troszeczkę może bardziej do ściany dosunę, to tutaj raczej powinno się dać przejść. No ale jak widzicie, tutaj dodałam kolejne jakieś szafeczki i na te szafeczki będę chciała dać dekorację, żeby tą kasę jednak troszeczkę bardziej stracić jeszcze. Dałam kwiatka, gramofon, jakieś pudełeczka tutaj na dół i książki. No i dobra, bo ja się tak tego uczepiłam pomieszczenia, ale tutaj już jest wszystko tak naprawdę gotowe, a zostało mi jeszcze trzy tysiące simoleonów praktycznie, więc przenieśmy się jeszcze do tej części, bo jeszcze został nam w sumie korytarz, więc tutaj jeszcze mam trzy ściany, dobra, dwie jednak, na jakieś takie większe, droższe obrazy, <laughs> więc nie będzie jakiegoś tutaj problemu akurat, przynajmniej z obrazami, bo tutaj sobie na przykład taki duży możemy powiesić, jeszcze go jednak zmniejszę i mamy tysiąc dwieście z głowy. Do tego może jakieś właśnie głośniki damy. Uuu, a te głośniki są nawet całkiem drogie, ale ten gramofon by tutaj pasował. W tej części sobie go postawimy w takim razie. Ej, i do tego szachy, które są całkiem drogie, tylko weźmy je może w takim czarnym kolorze i jeszcze zostało nam dwieście pięćdziesiąt simoleonów do wykorzystania na krzesła. I będziemy mieć wszystko, ale super. <laughs> Dobra, no słuchajcie, udało się. Zostało sześć simoleonów i nawet ścianę mam pustą tutaj. Nie wiem, czy mam się z tego cieszyć, czy w sumie nie, ale wykorzystaliśmy praktycznie całe pieniądze. Dobra, jednak zapomniałam o tym wspaniałym graffiti za pięć simoleonów, więc tutaj będzie ono sobie wisieć. Także zakończyliśmy.
Cały, wszystkie budżety tak naprawdę w miarę pasowały, no oprócz może tego ostatniego, ale też jakoś sobie z tym poradziliśmy, z jakimiś droższymi rzeczami. Mega mi się podoba ten dół i ogólnie ten pomysł z kwiaciarnią, to na, do, na górze wyglądają te pomieszczenia tak jak, no normalnie po prostu wyglądają. Na sam koniec jeszcze pokolorowałam dach i dodałam obramowania tego dachu na taki bardziej czarny kolor, bo biały by tutaj totalnie nie pasował. No nie wiem, czy to pasuje do tego miasta, moim zdaniem pasuje. I oczywiście każdy budżet udało się tutaj zrobić i mam nadzieję, że Wam się podoba, jak to wyszło.